Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Po raz kolejny Banda Czworga od lewicy bezbożnej po lewicę podobno pobożną zjednoczyła się pod jednym sztandarem, sztandarem praktyk totalitarnych i to praktyk totalitarnych wyjątkowo, wyjątkowo e, e, złego autoramentu, to znaczy polegających na segregacji ludzi. Segregacji ludzi po raz kolejny w historii, ale tym razem pod względem medycznym, sanitarnym. Konfederacja złożyła w czerwcu projekt ustawy Stop Segregacji Sanitarnej i do tej pory władza udaje, że tego projektu nie ma. Projekt nie jest wniesiony pod obrady. Pytanie, czego się boicie i dlaczego tutaj demokraci, obrońcy konstytucji nie krzyczą, że to jest nie fair? Czy boicie się, że to przejdzie? Nie, macie przecież maszynki do głosowania. Boicie się w ogóle o tym mówić, bo to nowa zbrodniomyśl mówić o tym, że segregować ludzi nie wolno.
Dziękuję bardzo.
Dlatego wnoszę o przerwę, żebyście nabrali odwagi.
Panie pośle, panie pośle, dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.